Siema! Ogólnie dzisiaj kolejny film z naszymi gałęzatkami. I jest kolejna nowina, dzisiaj kolejna nowina. Uwaga, dzisiaj sobie rano przychodzę i widzę kolejnego gagatka. Patrzcie, on jest w ogóle jakiś taki mega... Nie umiem go wyciągnąć. Jakiś... Patrzcie, on jest taki... Jakbyście sobie zobaczyli do tamtego, to on jest większy o wiele. Jak słyszeliście trochę kaszlu, to sorry, po prostu jestem jakby mam alergię i potem, wiecie, wciągam ten katar, no i jestem. Tutaj ogólnie będziemy, jestem po to tylko, żeby po prostu lodu dać dziś, bo już mają dość ciepłą wodę. Tutaj jest Irley, ona w ogóle też, patrzcie, jak ona tutaj się rozmnaża. Tutaj też już tak bardziej. Dobra. Idziemy po prostu po lód. Dobra, już wyciągłam lód. Mam nadzieję, że dzisiaj się nie przykleję. Jak ostatnio. Ja już go wyciągnę, bo nie wiem, jak to nagrać. A dobra, w sumie to nie trzeba, bo tutaj mamy już wczorajszy lód. Nie przyklejaj się. I odkładamy, idziemy dać do zamrażarki. Dobra, bierzemy dwie kosteczki lodu. I ogólnie tak. Ja tym małym gałęzatkom zaraz dam jeszcze osobno, więc spokojnie, spokojnie. Uwaga. Lub, lub. Macie zimną wodę? A im po prostu doleję zimną wodę, bo nie będę jakby takiego małego lodu robić, więc po prostu doleję im zimną wodę. Dajemy na, o Jezus, na maksymalnie zimną. Czekamy. Dobra, już jest zimna. I dolewamy. Tak się gałęzatki prezentują. Odkładamy. A i to powinno być nowe akwarium, ale dopiero we wtorek albo w środę. Nie wiem kiedy. I w ogóle patrzcie, kostki lodu się połączyły. Zaraz wam jeszcze wyciągnę Irley, bo Harley, pokazywałam wam, jak Harley się rozmnaża, a jeszcze Irley wam pokażę, bo ona też ma już więcej, więcej, ma więcej. Tylko dopiero pokażę, jak to się rozpuści. Albo dobra, jednak nie. Ups. Trochę lipa. No ale trudno. No. Tutaj się strasznie rozmnaża. Tutaj. I tu. Tu się już łamie praktycznie na pół. Widzicie? Tak się łamie. No, Irley będziesz... No, nie wiem, no. Dobra, to dzisiaj w sumie na tyle. Pa! A jeszcze muszę to wysłać. Pa!